Podczas wizyty Wołodymyra Zełenskiego w Danii padło pytanie, czy Ukraińcy mogliby się zrzec części terytorium swojego kraju w zamian za akcesję do NATO. No i Zełenski odpowiedział,
Jak najbardziej. Jeszcze jak.
ale tak na poważnie to Zełenski odpowiedział, że Ukraińcy w tym celu chętnie by przehandlowali Biełgorod.
Обмін територіях готові обміняти Белград на наше членство в NATO. Дякую.
No i tutaj lekka konsternacja, no bo w końcu Biełgorod to jest część Federacji Rosyjskiej. Wypowiedź jednak nie była kompletnie od czapy. Co więcej, to była cięta riposta na balony próbne wysyłane za pośrednictwem norweskiej prasy, gdzie szef sztabu NATO tak sobie głośno gdybał, tak się zastanawiał, że może Ukraińcy zrezygnowaliby z części terytorium na rzecz Rosjan, w zamian za co Rosjanie zgodziliby się na akcesję Ukrainy do NATO, co zapieczętowałoby strefy wpływów na długie lata. Zapraszam. Witam Was. Kolejność zdarzeń jest taka. Na kilka dni przed przybyciem Wołodymyra Zełenskiego do Danii duży norweski dziennik, a przynajmniej medium polityczne dużego norweskiego koncernu medialnego Schibsted, publikuje wypowiedź szefa sztabu NATO, Stiana Jenssena, który mówi tak. Myślę, że rozwiązaniem dla Ukrainy mogłaby być rezygnacja z terytorium i uzyskanie w zamian członkostwa w NATO. Czego już media nie podają dalej, Jenssen zastrzegł, że nie twierdzę, że tak musi być, ale to może być możliwe rozwiązanie. Te słowa padły podczas debaty panelowej poświęconej tematom ukraińskim. Podobno Jenssen sam tego wątku nie rozpoczął, to miała być odpowiedź na pytanie. No ale dobrze, po paru dniach do Danii przylatuje Zełenski, no i mówi,
Panie, tak się nie robi!
no a potem mamy odkręcanie, że to...
To, to nie przychodzi do żadna rubryka.
Oczywiście na Ukrainie odbywa się wielkie, wielodniowe bicie piany, czego przykładem jest chociażby wywiad z Podolakiem, czyli z doradcą Wołodymyra Zełenskiego, z doradcą kryzysowym, jak został w wywiadzie określony, który już odpowiednio formatuje opinię publiczną, że no jeżeli dojdzie do strat terytorialnych, to będzie wina Zachodu, bo Zachód jest zmęczony, Zachód jest przestraszony.
У нас а, сейчас интересный и важный гость.
Михаил Подоляк, антикризисный советник главы Офиса президента Украины, присоединяется к нашему эфиру. Михаил, здравствуйте.
Приветствуем.
Да, добрый вечер.
Разбирались наши коллеги в этом заявлении с неоднозначном Йенсена, да? Как вы считаете, вот эта позиция Йенсена, она хоть каким-то образом все-таки отображает колебания, наверное, части западных элит, которые, возможно, устали от войны, возможно, не верят там в ее быстрый исход, да? И понимают ли, если да, то понимают ли авторы этих идей, что подобный компромисс, он абсолютно неприемлем для Украины?
Безусловно, вы абсолютно правы. К сожалению, это не безобидное заявление. Это не случайно вырвавшиеся слова. И, кстати, вот в этой связи меня очень, честно говоря, напряга-, напрягает, что значит человек извинился. Ну, то есть он, по сути, практически открыто сказал, что эта война должна завершиться проигрышем Ukraina. И после этого он выходит и говорит, ну, извините, я тут немножко ошибся и так далее. Он, по сути, сказал, что двери для Путина открыты. То есть Путин, который в две тысячи четырнадцатом году зашел, взял территории, не мог юридически никак эти территории освоить, юридически подчеркиваю, да, фактически контролировал, юридически никак не получалось. То есть даже после две тысячи четырнадцатого года, несмотря на все это пророссийское лобби, России не удавалось никак юридически зафиксировать э, сворованные территории украинские за собой. Сейчас этот человек, смотрите, это называется ошибка. Человек умышленно выходит и прямо говорит, давайте юридически зафиксируем сворованные территории, политые обильно кровью украинцев, за Россией. Вас устраивает, что этот человек извиняется и делает вид, нет, мы тут пошутили, мы случайно, мы инфантильно так подошли. И тут гораздо опаснее на самом деле это все выглядит, потому что, во-первых, Россия увидела действительно, что есть это мнение, что можно Украину дожать так или иначе, вы правы, превратить, снизить интенсивность войны, превратить ее в такой себе затяжной конфликт, доформировать усталость, донапугать западные элиты, а
No, ale odezwali się także Rosjanie. Głos zabrał Dmitrij Miedwiediew, który po śmierci Żyrinowskiego został takim harcownikiem, który mówi głośno to, czego Kremlowi nie wypada, który mówi to w sposób wulgarny, dosadny. No, taką rolę przypisali na taki Żyrinowski dwa zero. Pomysł bardzo ciekawy. Problem w tym, że wszystkie rzekomo ich terytoria są bardzo kontrowersyjne. Żeby dołączyć do sojuszu, władze z Kijowa będą musiały zrezygnować nawet z Kijowa, stolicy dawnej Rusi. Po czym dodał, cóż, będą musieli Ukraińcy przenieść stolicę do Lwowa. O ile oczywiście Przeki zgodzą się zostawić Lemberg miłośnikom słoniny z kokainą, powiedział. Dla tych, którzy nie wiedzą, Przeki to pogardliwie o nas. Nie wiem, czy podpadają pod to ruskie onuce, czy jest dla nich wyjątek. Lemberg, czyli chyba po niemiecku to będzie Lwów. Na pewno to będzie Lwów, czyli pomijając już tutaj zawoalowane historie, że my mielibyśmy przejąć zachodnią część Ukrainy, no to, no to Żyrinowski, no to Miedwiediew mówi, że owszem, jest zgoda Rosjan na akcesję Ukrainy do NATO za plus minus połowę terytorium Ukrainy. Odpowiedź na balon próbny wypuszczony przez szefa sztabu NATO. No i podsumowując, mamy tutaj balon próbny wypuszczony przez szefa sztabu NATO, no, który teraz się tłumaczy, że on nie wiedział, że takie rzeczy będą transmitowane i specyficzna odpowiedź człowieka zadaniowanego, który właśnie na tego typu komunikaty ma odpowiadać, odpowiedź, która akceptuje ofertę. Oczywiście połowa, połowa Ukrainy to jest bardzo dużo. Ukraińcy na to nie pójdą. Rosjanie mogliby zatrzymać, mogliby w sensie, jeżeli chodzi o prawo kaduka, prawo silniejszego, zatrzymaliby te terytoria, które podbili, no i które ewentualnie, jeżeli mieliby siły i chęci, by podbili w przyszłości. Nic więcej. Aczkolwiek jeszcze to przeciąganie liny na wszystkich frontach będzie trwało długimi miesiącami, więc jeszcze dużo pomysłów może się urodzić, bo to nie chodzi o konkretne, o konkretne procenty terytorium, które Ukraińcy, z których Ukraińcy musieliby zrezygnować. Już kwestia inna, czy były, byłyby to tereny okupowane aktualnie przez Rosjan, czy które mieliby oddać dobrowolnie, to wcale nie o to chodzi. No i to właśnie w tym tonie wypowiada się to samo norweskie medium, które ten balon próbny wypuściło. Starszy badacz z Norweskiego Instytutu Polityki Zagranicznej. To, że dyskutuje się o tego typu sprawach za kulisami, jest oczywiste, ale kiedy wysoki urzędnik NATO wygłasza publicznie tego typu oświadczenia, może to być nowy sygnał, że trzeba myśleć inaczej niż dotychczas to robiono, niż dotychczas myślano. No i to tyle ode mnie. Po krótkim podsumowaniu temat zostawiam rozgrzebany, bo tak jak mówiłem wcześniej, to może być dopiero początek nowego dyskursu, gdzie no niektórzy będą do tego dojrzewali długimi miesiącami. A może będzie całkowicie odwrotnie. Zobaczymy, co się stanie. Zapraszam Was na zakładkę wideo, gdzie będziecie mogli sprawdzić, czy któryś z ostatnich filmów Was nie ominął. Archiwum filmów, no, archiwum filmów starszych, no bo w archiwum są filmy starsze, będzie na C D A. Odzyskałem dostęp do, do konta na C D A. Zamiast sypu póki co tam będzie tylko archiwum filmów z tego kanału i z poprzedniego, którego już dawno nie ma. Na Twitterze no niestety tam były też luki w linkach, nie miałem czasu tego zrobić. Jutro też od rana z dzieckiem do ortodonty idę, więc nie wiem jak to będzie, ale w każdym razie o wszystkim pamiętam, mam różne tematy porozpoczynane. Nie chcę Wam tak wrzucać dla samego wrzucania. Zapraszam także na kanał z gierkami, gdzie no cały czas coś tam się dzieje. Jeżeli ktoś lubi pograć, jeżeli ktoś tam sobie lubi pooglądać, to szczerze <laughs> zapraszam. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.